3 lata po wyrzuceniu z domu Marcin Kowalski otrzymuje nieoczekiwany telefon. Jego żona zniknęła bez śladu. Po powrocie do miasta znajduje tajemnicze wskazówki, stare zdjęcie i sekrety pogrzebane od dekad. To, co odkryje, może zmienić wszystko. Popołudniowe słońce malowało horyzont na pomarańczowo, gdy Marcin Kowalski przekraczał granice miasta, które kiedyś nazywał domem. Jego pomarszczone dłonie zaciskały się na kierownicy pożyczonego samochodu, podczas gdy oczy przemierzały znajome ulice, teraz dziwnie wrogie. Minęły 3 lata, odkąd został zmuszony do pozostawienia wszystkiego za sobą, wyrzucony z własnego domu przez swoich synów Piotra i Tomka. Pilność telefonu wciąż odbijała się echem w jego umyśle. Drżący głos Piotra, tak różny od autorytarnego tonu, którego użył podczas ich ostatniego spotkania, błagał o jego obecność. Anna zniknęła. Jego żona, jedyna osoba, która być może wciąż utrzymywała z nim jakąś więź, zniknęła bez śladu. Samochód powoli jechał polną drogą prowadzącą do starego gospodarstwa. Każdy przebyty metr przynosił ze sobą falę wspomnień. Tam stała stara lipa, gdzie zwykł odpoczywać w niedzielne popołudnia. Dalej strumień, gdzie uczył chłopców łowić ryby. Fragmenty życia, które teraz wydawało się należeć do kogoś innego. Zbliżając się do siedziby gospodarstwa, jego serce przyspieszyło. Posiadłość, kiedyś tak zadbana, pokazywała wyraźne oznaki zaniedbania. Ogród, który Anna pielęgnowała z taką troską, był zarośnięty chwastami, a ogrodzenie wymagało pilnych napraw. Nowi właściciele najwyraźniej nie dzielili tej samej miłości do ziemi, którą jego rodzina pielęgnowała przez pokolenia. Piotr czekał na niego na werandzie, jego twarz znaczyły głębokie cienie pod oczami. Tomek siedział na schodach z opuszczoną głową i napiętymi ramionami. Spotkanie było szorstkie, pozbawione ciepła, które powinno istnieć między ojcem a synami. Tato, zaczął Piotr ochrypłym głosem. Zniknęła 3 dni temu, żadnego telefonu, żadnej wiadomości, to nie jest normalne. Marcin obserwował starszego syna, zauważając po raz pierwszy drżenie jego rąk. Piotr zawsze był tym bardziej impulsywnym z dwójki, tym, który przejmował inicjatywę w podejmowaniu decyzji. To był jego pomysł, żeby sprzedać gospodarstwo, argumentując, że ojciec nie jest już w stanie nim zarządzać. Teraz wydawał się cieniem pewnego siebie człowieka, który wyrzucił własnego ojca z domu. Tomek w końcu podniósł wzrok, spotykając spojrzenie ojca.
Próbowaliśmy wszystkiego. Dzwoniliśmy do szpitali, do przyjaciół. Sprawdziliśmy wszystkie miejsca, które zwykle odwiedzała. To tak, jakby wyparowała. Stary dom, teraz pozbawiony mebli i dekoracji, które Anna wybrała z taką starannością, wydawał się pustą sceną jego wspomnień. Marcin wszedł po schodach do sypialni małżeńskiej. Każdy stopień skrzypiał pod jego stopami jak bolesne przypomnienie czasu, który spędził z dala od domu. Pokój był prawie pusty, z wyjątkiem starej komody i prostego łóżka. Na meblu znalazł coś, co sprawiło, że jego serce na chwilę się zatrzymało. Odręcznie napisany list z charakterystycznym pismem Anny. Obok leżał naszyjnik, którego nigdy wcześniej nie widział, i pożółkłe zdjęcie. Jego ręce drżały, gdy podnosił fotografię. Anna uśmiechała się obok nieznanego mężczyzny, oboje młodzi i beztroscy. Zdjęcie musiało zostać zrobione dekady temu, długo przed ich małżeństwem. Mężczyzna obejmował ją ramieniem z intymnością, która wywołała ukłucie. Zazdrościł Marcina nawet po tylu latach. List zawierał niespójne słowa, jakby został napisany w pośpiechu. Musiałam iść, nie szukajcie, niebezpieczeństwo, współrzędne, prawda. A Marcin przeczytał to kilka razy, próbując znaleźć sens w tych fragmentarycznych zdaniach. Naszyjnik był starą ozdobą z ornamentowanym medalionem. Przyglądając się bliżej, zauważył coś wyrytego po wewnętrznej stronie. Sekwencję liczb, które na pierwszy rzut oka nie miały sensu. Tato? Głos Tomka wyrwał go z zamyślenia. Młodszy syn stał w drzwiach, obserwując go z wyrazem twarzy, mieszającym poczucie winy z niepokojem. Jest coś, o czym musisz wiedzieć. Marcin schował zdjęcie i naszyjnik do kieszeni, kierując swoją uwagę na syna. Tomek wydawał się walczyć sam ze sobą, jakby słowa, które musiał wypowiedzieć, utknęły mu w gardle. Sprzedaż gospodarstwa. To nie chodziło tylko o pieniądze, zaczął Tomek. Jego głos był cichy i niepewny. Było coś więcej. Coś, o co Anna nas poprosiła. Zanim mógł kontynuować, Piotr pojawił się za nim, rzucając bratu ostrzegawcze spojrzenie. Tomek, nie, to nie jest odpowiedni moment. Marcin obserwował wymianę spojrzeń między synami, czując, że stoi przed czymś znacznie większym niż przypuszczał. Zniknięcie Anny, wymuszona sprzedaż gospodarstwa, dziwne zachowanie synów, wszystko wydawało się połączone w sposób, którego jeszcze nie potrafił zrozumieć. Tej nocy, zatrzymawszy się w małym hotelu w mieście, Marcin nie mógł zasnąć. Leżąc na niewygodnym łóżku, wpatrywał się w naszyjnik i fotografię, próbując rozszyfrować tajemnicę, którą jego żona pozostawiła za sobą. Słowa Tomka odbijały się echem w jego umyśle wraz ze współrzędnymi wyrytymi na naszyjniku. Przez okno pokoju widział światła miasta, które kiedyś nazywał swoim. Gdzieś tam, między tymi ulicami i polami, kryła się prawda o zniknięciu Anny.
I był zdeterminowany, by ją odkryć, nawet jeśli oznaczałoby to zmierzenie się z przeszłością, którą wolałby pozostawić pogrzebaną. Następny poranek przyniósł ze sobą gęstą mgłę, która okrywała pola jak płaszcz tajemnicy. Marcin obudził się przed wschodem słońca, wciąż trzymając w dłoniach naszyjnik Anny. W nocy w jego umyśle zaczął formować się pomysł. Te liczby wyryte na medalionie nie były przypadkowe. Były współrzędnymi geograficznymi. Z pomocą GPS-u w telefonie odkrył, że współrzędne wskazywały na konkretny punkt w granicach starego gospodarstwa. Miejsce znajdowało się w pobliżu opuszczonej stodoły, starej konstrukcji, która rzadko była odwiedzana nawet wtedy, gdy posiadłość należała jeszcze do rodziny. Postanowił poszukać Jerzego, byłego policjanta i starego przyjaciela, który znał okolice jak własną kieszeń. Znalazł go w tej samej kawiarni, gdzie zwykli się spotykać przed laty, jakby czas się zatrzymał. Marcin, Jerzy przywitał go mocnym uściskiem. Słyszałem o Annie. Jak się trzymasz? Potrzebuję pomocy, odpowiedział Marcin, pokazując naszyjnik i wyjaśniając swoją teorię dotyczącą współrzędnych. Jerzy zbadał medalion z profesjonalną uwagą. Masz rację, to współrzędne. I jest tu coś jeszcze. Wskazał na prawie niewidoczne znaki na krawędzi medalionu. Wyglądają jak daty, bardzo stare. Podczas rozmowy Marcin zauważył coś dziwnego. Mężczyzna siedzący kilka stolików dalej wydawał się zbyt zainteresowany ich rozmową. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, nieznajomy szybko odwrócił wzrok i wyszedł z kawiarni. Widziałeś tego człowieka? Zapytał Marcin Jerzego. Tak, i to nie pierwszy raz, gdy go tu widzę. Pojawił się w mieście kilka miesięcy temu, mniej więcej wtedy, gdy rzeczy zaczęły się robić dziwne. Jakie rzeczy? Jerzy ściszył głos. Anna zaczęła zadawać pytania o przeszłość. Szukała starych aktów własności, rejestrów. Wydawało się, że szuka czegoś konkretnego, ale nigdy nie powiedziała mi dokładnie czego. To odkrycie sprawiło, że Marcin pomyślał o fotografii znalezionej w sypialni. Pokazał ją Jerzemu, który przestudiował zdjęcie z zainteresowaniem. Ten mężczyzna, widziałem już tę twarz wcześniej w starych dokumentach, ale nie mogę sobie przypomnieć gdzie. Postanowili podążyć za współrzędnymi do opuszczonej stodoły. Posiadłość należała teraz do firmy rolniczej, ale stodoła oddalona od terenów produkcyjnych pozostawała zapomniana i bez nadzoru. Wnętrze stodoły było pogrążone w półmroku.
Promienie światła przebijały się przez szczeliny w dachu, oświetlając unoszący się w powietrzu kurz. Marcin i Jerzy badali miejsce, gdy znaleźli coś intrygującego. Część drewnianej podłogi brzmiała inaczej pod ich stopami. Jest tu coś pod spodem, zauważył Jerzy, klękając, by lepiej się przyjrzeć. Po kilku minutach poszukiwań znaleźli małą metalową obręcz ukrytą między deskami. Gdy pociągnęli za obręcz, odkryli tajną skrytkę. W środku znajdowała się stara metalowa skrzynka pokryta dekadami kurzu. Marcin poczuł, jak jego serce przyspiesza, gdy ją otwierał. Zawartość była zaskakująca. Stare dokumenty, więcej fotografii i dziennik ze zniszczoną skórzaną okładką. Zdjęcia pokazywały Annę w różnych okresach, zawsze w towarzystwie tego samego mężczyzny ze zdjęcia, które znalazł w sypialni. Na niektórych fotografiach pojawiali się w miejscach, o których Marcin nigdy nie wiedział, że je odwiedziła. Marcin? Jerzy zwrócił jego uwagę na jeden z dokumentów. Spójrz na te daty. Są takie same jak te wyryte na medalionie. Papiery ujawniały historię, której Marcin nigdy sobie nie wyobrażał. Wyciągi bankowe pokazywały regularne przelewy na konto osoby, której nie znał. Jeszcze bardziej niepokojące były dokumenty sugerujące, że Anna miała inną tożsamość, przeszłość, którą całkowicie ukrywała. To nie ma sensu, mruknął Marcin, przeglądając dziennik. Dlaczego miałaby coś takiego ukrywać? Zanim Jerzy zdążył odpowiedzieć, usłyszeli hałas dobiegający od wejścia do stodoły. Szybko schowali wszystko z powrotem do skrzynki, ale zatrzymali dziennik. Gdy wyszli, zobaczyli samochód szybko odjeżdżający polną drogą. Ktoś nas obserwował, stwierdził Jerzy. Musimy być ostrożni. Z powrotem w mieście Marcin postanowił skonfrontować się z synami. Znalazł ich w starym domu. Piotr nerwowo chodził po pokoju, podczas gdy Tomek siedział cicho jak zawsze. Co wiecie o przeszłości waszej matki? Zapytał Marcin bez ogródek. Piotr przestał chodzić, wymieniając znaczące spojrzenie z bratem. Tato, są rzeczy, których lepiej nie wiedzieć. Ona zniknęła, wybuchnął Marcin. A teraz odkrywam, że miała całe życie, które przede mną ukrywała. Wiedzieliście o tym, kiedy mnie stąd wyrzuciliście? Tomek gwałtownie wstał. Nie mieliśmy wyboru. Pokazała nam coś. Powiedziała, że musimy sprzedać gospodarstwo, że to jedyny sposób, żeby chronić nas wszystkich. Chronić przed czym? Przed kim? Przed jej przeszłością, odpowiedział Piotr. Jego głos lekko drżał. Przed tym, co zrobiła, zanim cię poznała. Przed ludźmi, którzy... Głośne pukanie do drzwi przerwało rozmowę. Kiedy Marcin je otworzył, nikogo tam nie było, tylko koperta leżała na podłodze. W środku znajdowała się pojedyncza kartka papieru z napisaną na maszynie wiadomością. To, co zostało pogrzebane 20 lat temu, wkrótce wyjdzie na jaw. Zapytaj swoich synów o noc burzy.
Marcin odwrócił się do Piotra i Tomka, którzy zbladli, słysząc jego słowa. Co to za noc? Co się stało? Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Tomek zaczął drżeć, a Piotr objął ramionami brata, jak robił to, gdy byli dziećmi. Mama kazała nam przysiąc, wyszeptał Tomek. Przysięgliśmy, że nigdy nikomu nie powiemy, nawet tobie, tato. Marcin spojrzał na dziennik w swoich rękach, czując ciężar sekretów, które miał odkryć. Prawda o Annie, o jego synach, o wszystkim, co wydawało mu się, że zna, była tam, na tych pożółkłych stronach. Ale coś mu mówiło, że gdy zacznie czytać, nie będzie już odwrotu. Dziennik Anny ujawniał historię, której Marcin nigdy nie mógł sobie wyobrazić. Pierwsze strony datowane były na 25 lat temu, długo przed ich małżeństwem. Pismo było inne niż to, które znał. Młodsze, bardziej porywcze, należące do Anny, której nigdy nie poznał. Marek nalega, że możemy wszystko zmienić, mówiła jedna z pierwszych notatek. Ma plan, mówi, że znalazł coś, co odmieni nasze życie. Ale boję się. Sposób, w jaki jego oczy błyszczą, gdy o tym mówi, nie jest normalny. Marek. Imię mężczyzny ze zdjęcia wreszcie miało twarz. Marcin czytał dalej. Każda strona ujawniała więcej o związku Anny z tym nieznajomym z przeszłości. Jerzy, Marcin zadzwonił do przyjaciela. Potrzebuję, żebyś dowiedział się wszystkiego, co możesz o niejakim Marku. Był zaangażowany z Anną ponad 2 dekady temu. Czekając na wiadomości, Marcin kontynuował czytanie. Wpisy w dzienniku stawały się coraz bardziej niepokojące w miarę postępu. Anna pisała o tajnych spotkaniach, ważnych dokumentach i odkryciu, które mogło zmienić los wielu ludzi. Odległy grzmot sprawił, że podniósł wzrok. Zbliżała się burza, podobna do tej wspomnianej w tajemniczej notatce. Co mogło się wydarzyć tamtej nocy, że jego synowie musieli to zachować w tajemnicy? Piotr i Tomek wrócili przemoczeni deszczem, który zaczynał padać. Coś w nadchodzącej burzy wydawało się sprawiać, że byli jeszcze bardziej zdenerwowani. Musicie mi powiedzieć, nalegał Marcin, co się stało w noc burzy. Tomek zaczął drżeć, nie z zimna, ale z głębokiego niepokoju. Piotr, widząc stan brata, w końcu ustąpił. To było 3 lata temu, krótko przed twoim wyjazdem, zaczął Piotr. Była straszna burza. Mama obudziła nas w środku nocy. Była inna, podenerwowana. Powiedziała, że musimy jej pomóc w czymś pilnym.
Tomek kontynuował opowieść, jego głos był prawie szeptem. Zaprowadziła nas do stodoły. Była tam skrzynka. Inna niż ta, którą znalazłeś, większa, cięższa. Co było w środku, zapytał Marcin, czując, jak jego serce przyspiesza. Nie wiemy, odpowiedział Piotr. Kazała nam przysiąc, że nigdy jej nie otworzymy. Powiedziała, że to jedyny sposób, żeby wszyscy byli bezpieczni. Tej samej nocy powiedziała nam, że musimy sprzedać gospodarstwo, że to jedyne wyjście. Telefon Marcina zadzwonił, to był Jerzy. Marcin, musisz tu przyjść, znalazłem coś o Marku, coś dużego. W biurze Jerzego stare wycinki z gazet pokrywały jego biurko. Marek Nowak, Jerzy wskazał na zdjęcie. Był badaczem, pracował nad odkryciami archeologicznymi. Tajemniczo zniknął 20 lat temu, tuż po ogłoszeniu, że dokonał przełomowego odkrycia. Jakiego rodzaju odkrycia? Nikt dokładnie nie wie, ale spójrz na to. Jerzy pokazał inny wycinek. Przed zniknięciem przelał ogromną sumę pieniędzy na tajne konto. Pieniędzy nigdy nie odnaleziono. Marcin sprawdził daty. To było dokładnie wtedy, kiedy Anna go poznała. Jest coś jeszcze, kontynuował Jerzy. Ostatnią osobą, która widziała Marka żywego, była młoda asystentka. Nazywała się Anna Pawlak. Pawlak? Ale nazwisko Anny było Kowalska, dokończył Jerzy. Zmieniła je legalnie rok po zniknięciu Marka. Elementy układanki zaczynały do siebie pasować. Anna nie była tylko świadkiem zniknięcia Marka, była głęboko zaangażowana w coś o wiele większego. Z powrotem w starym domu Marcin ponownie skonfrontował się z synami. Skrzynka, którą wasza matka zakopała tamtej nocy. Gdzie ona jest? Nie wiemy, odpowiedział Tomek. Po twoim wyjeździe zniknęła ze wszystkim. Powiedziała, że tak będzie lepiej. Ale zostawiła to, dodał Piotr, wręczając Marcinowi pendrive. Prosiła, żebyśmy otworzyli go tylko wtedy, gdyby coś się jej stało. Na komputerze Jerzego zawartość pendrive'a ujawniła coś szokującego. Dziesiątki e-maili wymienianych między Anną a różnymi osobami na przestrzeni lat, wszystkie używające zakodowanych imion. Wiadomości mówiły o odkryciu, czymś, co musiało być chronione za wszelką cenę. Ona się ukrywała, uświadomił sobie Marcin. Przez cały ten czas próbowała coś chronić. Nowy e-mail dotarł do skrzynki pocztowej Anny. Ktoś wciąż miał do niej dostęp. Wiadomość była krótka. Umowa została złamana. Wiesz, co musisz zrobić. Do e-maila dołączony był film. Na nim młodsza Anna mówiła wprost do kamery. Jeśli to oglądasz, oznacza to, że oni odkryli. Marcinie, kochanie, wybacz mi wszystko. 20 lat temu podjęłam decyzję, która zmieniła wiele żyć. Myślałam, że mogę pogrzebać przeszłość, ale ona zawsze znajduje sposób, by powrócić.
Film trwał dalej, ale został przerwany przez głośne pukanie do drzwi. Gdy je otworzyli, znaleźli tylko nową kopertę. W środku był stary klucz i mapa z zaznaczoną lokalizacją, niedaleko stąd. To stara opuszczona stacja kolejowa, Jerzy rozpoznał miejsce. Ale jest zamknięta od dziesięcioleci. Marcin spojrzał na swoich synów, potem na mapę w swoich rękach. Anna zostawiała ślad wskazówek, prowadząc ich do czegoś, co ukrywała przez 2 dekady. Ale dlaczego teraz? Co się zmieniło? Odpowiedź, jak podejrzewał, znajdowała się w tej opuszczonej stacji. I po raz pierwszy od początku tej historii Marcin był pewien jednej rzeczy. Anna nie zniknęła. Realizowała plan, który rozpoczął się na długo przed tym, jak wszedł w jej życie. Burza na zewnątrz przybierała na sile, jakby sama natura odpowiadała na napięcie chwili. Marcin schował klucz do kieszeni, czując jego ciężar jak zapowiedź tego, co miało nadejść. Gdzieś w tym mieście Anna czekała, aż odkryją prawdę. Prawdę, która zaczęła się od odkrycia 20 lat temu i która teraz groziła zniszczeniem wszystkiego, co, jak wierzył, wiedział o swojej rodzinie. Rozdział 4. Odkryta prawda. Stara stacja kolejowa wyłaniała się z ciemności jak duch przeszłości. Jej zniszczone ściany opowiadały historię zapomnianych czasów. Marcin, Jerzy, Piotr i Tomek ostrożnie się zbliżali. Ich latarki tworzyły tańczące cienie na łuszczących się ścianach. Klucz znaleziony w kopercie idealnie pasował do zamka w bocznych drzwiach. Wnętrze stacji było zaskakująco dobrze zachowane, jakby ktoś utrzymywał to miejsce w tajemnicy przez wszystkie te lata. Spójrzcie na to. Tomek wskazał na świeże ślady na zakurzonym podłożu. Ktoś był tu niedawno. Podążając za śladami, dotarli do pomieszczenia na tyłach stacji. Stary stół zajmował środek pokoju, a na nim, ułożone z pedantyczną dokładnością różne dokumenty i zdjęcia, tworzyły swego rodzaju oś czasu. Ona tu była, mruknął Marcin, rozpoznając charakterystyczny sposób organizacji Anny. Zostawiła to, żebyśmy znaleźli. Zdjęcia opowiadały historię, która zaczęła się 20 lat temu. Marek Nowak, błyskotliwy badacz, dokonał niezwykłego odkrycia podczas ekspedycji. Dowody na istnienie starożytnej cywilizacji, która mogła przepisać historię regionu. Ale to nie wszystko. Tato, zawołał Piotr, trzymając dokument. To jest umowa między Markiem a naszą rodziną. Marcin uważnie zbadał papier. Była to umowa podpisana przez jego własnego ojca, datowana na 2 dekady temu. Dokument wspominał o gospodarstwie i partnerstwie w celu ochrony czegoś o nieocenionej wartości historycznej.
Twój dziadek, wyjaśnił Jerzy, czytając inne dokumenty, najwyraźniej zgodził się przechowywać odkrycia Marka na swojej posesji. Gospodarstwo miało być swego rodzaju sejfem, bezpiecznym miejscem z dala od chciwych oczu. Ale dlaczego Anna była w to zamieszana? Zapytał Marcin. Odpowiedź przyszła w formie listu. Niepowtarzalne pismo jego żony wypełniało kilka stron. Drogi Marcinie, kiedy to przeczytasz, w końcu zrozumiesz, dlaczego zrobiłam wszystko, co zrobiłam. Poznałam Marka podczas ekspedycji, która miała zmienić nasze życie. Odkrył nie tylko artefakty, ale także dokumenty dowodzące istnienia starożytnej i zaawansowanej cywilizacji. Rodzaj odkrycia, które przyciągnąłby niebezpiecznych ludzi. Twój ojciec, honorowy człowiek, zaoferował pomoc. Gospodarstwo miało być idealnym miejscem do ochrony artefaktów, ale coś poszło nie tak. Potężni ludzie się dowiedzieli. Marek zorientował się, że jest śledzony. Przekazał mi wszystko. Dowody, dokumenty współrzędne, a potem zniknął. Spędziłam lata chroniąc tę tajemnicę. Zmieniłam nazwisko. Zbudowałam nowe życie. Poznałam ciebie i po raz pierwszy pomyślałam, że mogę zostawić przeszłość za sobą, ale oni nigdy nie przestali szukać. Kiedy zdałam sobie sprawę, że nas znaleźli, musiałam działać. Sprzedaż gospodarstwa była odwróceniem uwagi, sposobem na odciągnięcie ich od prawdziwego miejsca, gdzie wszystko było ukryte. Wybacz naszym synom, zrobili tylko to, o co prosiłam, próbując chronić naszą rodzinę. Teraz, po 20 latach, nadszedł czas, by prawda wyszła na jaw. Nie w destrukcyjny sposób, jak oni chcą, ale we właściwy sposób. Odkrycia Marka nie należą do prywatnych kolekcjonerów, ani do ludzi, którzy chcą je ukryć. Należą do świata. Hałas przy wejściu do pokoju sprawił, że wszyscy się odwrócili. Tam, stojąc w drzwiach, była Anna. Wiedziałam, że znajdziesz wskazówki, powiedziała łagodnie do Marcina. Zawsze byłeś bardziej spostrzegawczy, niż pokazywałeś. Marcin poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Anna wyglądała inaczej. Była szczuplejsza, z głębokimi cieniami pod oczami, ale jej spojrzenie zachowało tę samą determinację, która sprawiła, że się w niej zakochał. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Zapytał z drżeniem w głosie. Dlaczego cała ta tajemnica? Żeby cię chronić. Żeby chronić was wszystkich. Anna podeszła bliżej, delikatnie dotykając twarzy męża. Gdybyś wiedział, próbowałbyś walczyć, stawić czoła tym ludziom. A oni są zbyt potężni. A teraz? Zapytał Piotr. Co się zmieniło?
Zdobyłam to, czego potrzebowałam, odpowiedziała Anna, wyjmując z kieszeni pendrive. Wszystkie dowody, wszystkie dokumenty pokazujące, kto stał za groźbami, kto próbował stłumić odkrycie Marka. Już wysłałam kopie do kilku szanowanych uniwersytetów i instytucji. Prawda nie może być dłużej ukrywana. Tomek, który dotychczas milczał, w końcu się odezwał. Artefakty są bezpieczne? Tak, Anna uśmiechnęła się. Nigdy nie opuściły gospodarstwa. Są dokładnie tam, gdzie twój dziadek je pierwotnie ukrył. Stodoła była tylko zmyłką. Prawdziwe miejsce. Spojrzała znacząco na Marcina. Lipa, dokończył Marcin, przypominając sobie wiekowe drzewo, pod którym zwykł odpoczywać. Dlatego zawsze tak dbałaś o ten ogród. A teraz, gdy prawda co jest chroniona, kontynuowała Anna, możemy wrócić do domu. Prawdziwego domu, nie gospodarstwa, ale miejsca, gdzie nasza rodzina może się na nowo połączyć. Marcin spojrzał na swoich synów, widząc na ich twarzach tę samą ulgę, którą czuł. Ciężar sekretów, koniecznych kłamstw w końcu się rozwiewał. Jerzy, który obserwował scenę z dyskretnym uśmiechem, odchrząknął. Myślę, że moja rola tutaj się kończy. Ale Anno, następnym razem, gdy postanowisz ratować historyczny skarb, może daj mi znać wcześniej. Wszyscy się roześmiali. Napięcie ostatnich dni rozpraszało się jak mgła pod porannym słońcem. Na zewnątrz burza zaczynała ustępować, jakby sama natura świętowała pojednanie tej rodziny. Anna chwyciła dłoń Marcina, ich palce splotły się naturalnie. Wybaczysz mi? Wyszeptała. Marcin uścisnął jej dłoń w odpowiedzi. Nie było nic do wybaczania. Ich miłość przetrwała sekrety pogrzebane przez dekady, wymuszone rozstania, konieczne kłamstwa. A teraz wreszcie wolni od ciężaru przeszłości mogli zacząć od nowa. Piotr i Tomek podeszli bliżej i po raz pierwszy od 3 lat rodzina Kowalskich się objęła, połączona nie tylko więzami krwi, ale zrozumieniem, że czasami największe skarby nie są tymi, które leżą zakopane pod wiekowymi drzewami, ale tymi, które rosną w naszych sercach, podlewane miłością, przebaczeniem i prawdą. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Marcina i Anny poruszyła wasze serca. Aby kontynuować tę podróż pełną emocji, przygotowaliśmy specjalną playlistę z równie wciągającymi historiami. Znajdziecie ją tutaj, klikając po lewej stronie. Jeśli ta opowieść o rodzinnych sekretach, przebaczeniu i odkupieniu was urzekła, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać lajka temu filmowi. Codziennie przynosimy unikalne historie, które zgłębiają złożoność ludzkich relacji i tajemnice, jakie życie przed nami stawia. Podzielcie się w komentarzach waszymi własnymi historiami o rodzinnym pojednaniu, z przyjemnością je przeczytamy. Do następnego razu.